Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Idziemy przez okres wielkanocny, wsłuchując się w opisy zmartwychwstania pozostawione nam przez ewangelistów. Dzisiaj naszym przewodnikiem będzie święty Łukasz. Posłuchajmy, jaki obraz on nam przedstawia. W pierwszy dzień tygodnia kobiety poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu zastały odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa i wróciły od grobu, oznajmiły to wszystko 11 i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba. I inne z nimi opowiadały to apostołom. Lecz słowa te wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jednakże Piotr wybrał się i pobiegł do grobu. Schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Każdy z opisów zmartwychwstania jest nieco inny. Nie chodzi jednak o zabawę znajdź różnicę. Znając kontekst odbiorców konkretnego tekstu, mogę domyślić się, co dla autora było tutaj ważne. Łukasz pisał do Greków, którym trudno było wierzyć w zmartwychwstanie ciał. Dlatego też omija inne szczegóły, a skupia się na tym, że w grobie nie ma ciała, żeby w późniejszych objawieniach zmartwychwstałego Jezusa podkreślać to, że Jego ciało jest rzeczywiste. Naturalną reakcją na pusty grób jest bezradność. Stan, który znamy z własnego doświadczenia. Trudny do przyjęcia, zaakceptowania, uznania. Bardzo różnie sobie radzimy w sytuacjach, które nas przerastają, w których nie mamy nic do zrobienia, bo nic się nie da zrobić.
Tym, co automatycznie nam się narzuca w kontaktach z innymi, to przeciwieństwo bezradności, zaradność albo chęć doradzania. Jak najszybciej chcemy wyjść z napięcia, momentu konfliktu, niepewności. Chcemy znaleźć ulgę w rozwiązaniu, w zaradzeniu. Tak trudno nam wytrzymać stan bezradności. Także wytrwać przy kimś, kto choruje, przeżywa żałobę lub inne silne emocje. Za wszelką cenę próbujemy pokonać system, wobec którego ograniczeń ostatecznie i tak często zostajemy bezradni. W tekście greckim znajdujemy tłumaczenie zdezorientowane. Orientację daje nam korzystanie ze zmysłów. Kobiety przy grobie były w takim stanie, jakby nie dowierzały swoim zmysłom, straciły z nimi kontakt i nie mogły im ufać. Modląc się tym fragmentem Ewangelii, nie chcę za szybko iść dalej. Chcę pobyć przy kobietach, które są bezradne i przyznają się do tego, wytrzymują to. Pomoc na bezradność przychodzi od posłańców Boga, aniołów. U Łukasza mam ich dwóch. Nie pada tym razem nie bójcie się, choć kobiety z lęku schyliły się do ziemi. Aniołowie przychodzą z radą na bezradność. Pomagają kobietom otrząsnąć się z odrętwienia, sięgnąć poza bezradność i lęk do tego, co przecież wiedzą, o czym wiele razy słyszały. Pomagają przypomnieć sobie, zrobić użytek z ludzkiej zdolności, jaką jest rozum i pamięć. Można powiedzieć, że pomagają połączyć kropki. Po słowach aniołów przypominają sobie. Wraz z tym przychodzi pokój i jasność, co mają robić. Idą do apostołów i opowiadają o tym, a oni nie wierzą. Teraz to ich czas na szok i dezorientację. Teraz to oni nie mają dostępu do swoich pokładów wspomnień, rozumu. To, co mówią kobiety, wydaje im się niedorzeczne. Z następującego po tym fragmencie opisu wędrówki uczniów do Emaus wiemy, że byli zdumieni ich słowami. Piotr, żeby nie pozostać w takim stanie, idzie do grobu, żeby użyć swoich zmysłów, zobaczyć, dotknąć, przekonać się.
Gdy odszedł od pustego grobu, to czy odchodził z wiarą? Tego nie wiemy. Czytamy jednak, że wrócił do siebie. Możemy to przyjąć jako powrót do miejsca, w którym się zatrzymał, ale ja słyszę tu coś więcej. Wrócić do siebie to zajrzeć do swojego serca, do swojego wewnętrznego domu. Wrócić do tego, co jest, do prawdy o sobie. I tą najbardziej podstawową drogą do siebie, powrotu do siebie, są właśnie zmysły. Urealnienie, ukonkretnienie rzeczywistości. Obecność i misja aniołów, jaką widzimy w tym fragmencie, może mieć znaczenie także dla nas dzisiaj, bo każdy z nas ma obok siebie swojego anioła stróża. Co prawda nie widzimy go, ale to nie znaczy, że jego obecność jest mniej realna niż aniołów zmartwychwstania przy pustym grobie. Anioł ma za zadanie przede wszystkim prowadzić mnie do zbawienia. Jego opiece podlega nie tylko dusza, ale też moje ciało. Jest on świadkiem mojego życia, towarzyszem od samego początku. Wie o mnie więcej niż jakikolwiek człowiek. Ponieważ jest stworzeniem duchowym, nie podlega ograniczeniom ciała. Jego inteligencja też jest doskonalsza. Anioł niczego nie zapomina i świetnie wyciąga wnioski z różnych sytuacji. Kobiety przy grobie nie rozumiały w pierwszym momencie, co się tam wydarzyło. Dopiero gdy aniołowie pomogli im przypomnieć sobie słowa Jezusa, zrozumiały sens wydarzeń, odczytały znaki zewnętrzne i pojęły, co one oznaczają. Weszły w logikę Boga. Mój anioł też chce mi pomagać w odczytywaniu woli Bożej. Przypomina mi Boże obietnice, wskazówki, słowa Boga, które poruszyły moje serce. Z nim robię codzienny rachunek sumienia. Zbieram to, za co jestem wdzięczna i przyglądam się temu, z czego nie jestem zadowolona. Pomaga mi przygotować się do spowiedzi. Jeśli chcę o czymś pamiętać, proszę go, żeby mi przypominał. Działa dużo lepiej niż aplikacje w telefonie, bo przypomina także o tym, o czym nawet nie wiedziałam, że warto pamiętać. Choć sam z siebie nie ma dostępu do moich myśli, nie słyszy ich, jeśli mu ich świadomie nie udostępnię, może mi myśli podsuwać. Nazywamy to dobrymi natchnieniami.
Ostatecznie one swoje źródło mają w Bogu, ale to właśnie anioł może nam je przekazywać. Anioł nie działa magicznie. Pomaga jednak skorzystać z tego, co już wiem. Kiedy opowiadam dzieciom o aniołach, tłumaczę, że jeśli chcą ich pomocy na sprawdzianie, to muszą wcześniej chociaż przejrzeć notatki, żeby anioł wiedział, z jakiego zakresu ma im podpowiadać. A skąd to wszystko wiem? Przyjaźnię się z moim aniołem od wielu lat. Zaczęłam od czytania sprawdzonych książek, od zdobywania wiedzy teologicznej i na tym budowałam praktykę, czyli po prostu mówiłam do mojego anioła z wiarą, że mnie słyszy i że mi odpowie. Z czasem nauczyłam się odróżniać jego głos, jego styl działania pośród innych głosów, myśli, które nieustannie przepływają przez moją głowę. I wiem, że przyjaźń, relacja z aniołem jest możliwa. To ona daje mi poczucie, że nawet gdy czuję się bezradna, nie jestem w tym sama. I że razem możemy więcej. A jak twój anioł daje ci znać o swojej obecności? Chcesz dowiedzieć się o nim więcej? W opisie tego filmu znajdziesz kilka polecajek.